Dzwonimy do Wojtka. Zajęty, o widzisz?
I u ciebie taki sam sygnał.
Zajęty, poczekaj, może zaraz, może z kimś rozmawia. Jeszcze raz zaraz spróbujesz, no. Chwilę odpuść, poczekaj, za 2 minuty zadzwonisz. Nie dzwoń tak za każdym razem. No co tam, widziałeś zdjęcie Wojtka, tak? Proszę się odnieść.
Widziałem bo narkomana zdjęcie i stoi po alkohol. Później będzie napisane było, że pójdzie do sklepu chemicznego, niemieckiego jakiegoś, i niemiecką chemię rozpuszczalnik kupi, będzie fu-fu robić.
No to albo pić, albo wąchać, to zdecyduj się.
On pierwszy nachla się, a później będzie wąchać.
To tak się robi?
U jego tak.
A nie można, że na jedno tylko?
Zapytaj się jego, jak on przyjdzie, kolegę swego. Jak fajnie się złożyło, zapytaj się jego kolegę swego.
A ty umiesz rymować, chyba te wiersze czytałeś, co dostałeś. Wojtku, wróć! Wróć, Wojtku! Proszę, dla niego daj jakiś komentarz.
Nie, ja nie będę dawać.
Do Wojtka parę słów proszę powiedzieć.
A co mam powiedzieć?
A co to czujesz?
A to jak ty czujesz, to powiedz.
To ty co czujesz, to jest twój lokator, nie mój.
Weź jego, to będzie twój.
Po co ja? On mu, tu jego miejsce.
A, bo nie...
O, tu jego, o!
Bo nie chcę, żeby tobie smrodził.
A ja mam za mało miejsca niż... Ja ty masz więcej.
Nie, masz miejsca dużo.
Nie.
Jeden pokoik możesz ustąpić.
Absolutnie. U mnie każdy pokój zajęty.
Każdy?
Każdy.
Zaczniemy od ciebie. Ty w jakim pokoju śpisz?
Pierwszym.
A w drugim kto?
Pies.
Pies, tak?
Tak.
Cześć, ile masz pokoi?
3 psy mam.
No?
3 psy mam.
A trzy psy masz, tak?
Tak.
A na dwóch nogach?
No nie, co ty?
Nie, a sukę masz?
Znaczy, sukę? Nie, same samce.
Same samcy? A, to ty śpisz z samcami.
Tak.
Jak trzeba, to sam.
A ty z kim śpisz? A samiec gdzie?
U mnie samca nie ma.
No bo wygoniłeś.
Bardzo dobrze.
No.
Powiedziałem przed policjantami. Ten sam policjant przyjeżdżał, co ja mu mówił, jak weszedł na podwórek. Wojtek, uspokój się, bo zabiorę ciebie.
Ale gdzie on go zabierze? Do siebie może chciał zabrać.
<coughs> Jak powiedziałem na policjanta, chcesz pan, wybieraj, jeszcze buteleczkę dołożę. Białą. A nie, dziękuję. Zmylić się jak...
Nie chcieli wziąć?
Nie.
To kto go teraz weźmie?
Ksiądz.
A może na parafię zajedziemy?
Po co?
On ma tam dużo miejsca, ksiądz.
Ksiądz?
No.
A, to niech idzie sam.
A może go przyjmie?
Ksiądz? A niech przyjmuje.
A będzie ministrantem Wojtek.
No i dobrze. On taki minister będzie, jak do księdza zajdzie.
Będzie zbierał... Ministrant!
Daj mi powiedzieć, on taki minister będzie, jak zajdzie z buteleczkami białymi, to jest co ksiądz powie proboszcz? Wynocha, niż nie będę ruchać się, bo niedziela powie.
Palmowa.
Wynocha,
Jaka niedziela palmowa?
a ja, co?
Palmowa niedziela?
Pan mówi to na Wielkanoc.
No to co ty mówisz? Chciałeś powiedzieć palmowa.
Jak zajdzie do księdza, to ksiądz jest co? Proboszcz powie wynocha.